Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Piotr Sitnicki się kłania, założyciel i prowadzący stronę jawność kropka p l. Tradycyjnie na A P I zapraszam admin publicznej informacji, grupa poświęcona dostępowi do informacji, a osoby chcące pogłębić swoją wiedzę dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku będę prowadził szkolenie w zakresie dostępu do informacji. Wszelkie szczegóły pod nagraniem. Proszę Państwa, zgodnie z tym, co obiecałem w poprzednim nagraniu, w nagraniu numer dwadzieścia siedem, będę kontynuował ten temat. Podmioty obowiązane wykonujący zadania publiczne. Chciałbym, proszę Państwa, tutaj bardziej szczegółowo odnieść się do zagadnienia, w jaki sposób te dwie regulacje, czyli Konstytucja w artykule sześćdziesiątym pierwszym, to co mamy zaznaczone na turkusowo, oraz ustawa o dostępie do informacji publicznej w artykule cztery ustęp jeden punkt pięć, to co zaznaczone mamy na turkusowo. Jak, proszę Państwa, podejść do tego zagadnienia, biorąc pod uwagę, że w obu tych, w obu tych regulacjach mamy, po pierwsze, mamy dwie różnice. Po pierwsze, literalnie rzecz ujmując, w Konstytucji mowa jest pomiędzy przesłan-, mowa jest o przesłance wykonywania zadań publicznych i druga przesłanka gospodarowanie mieniem komunalnym lub majątkiem Skarbu Państwa, tu mi umknęło, ale to wiadomo, że chodzi o majątek Skarbu Państwa, i pomiędzy nimi występuje koniunkcja, czyli występuje słowo i. W ustawie występuje alternatywa: wykonywanie zadań lub dysponowanie majątkiem publicznym. To jest pierwsza rzecz. Druga y, rzecz, w Konstytucji mowa jest o gospodarowaniu mieniem, a w ustawie mowa jest o dysponowaniu majątkiem publicznym. Myślę, że y, różnica polegająca na tym, trzecia jest pozorna, polegająca na tym, że w ustawie czy w Konstytucji jest mowa o mieniu komunalnym lub majątkiem Skarbu Państwa, a tutaj jest mowa o majątku publicznym, to nie jest żadna różnica. Wiadomo, że chodzi o mienie publiczne. I teraz, proszę Państwa, powstaje następująca wątpliwość. Po pierwsze, czy wystarczy uzyskać mienie publiczne, ażeby być podmiotem obowiązanym do stosowania ustawy, czy jak woli ustrojodawca, czyli konstytucja, trzeba mieć i to, i to. I tu, proszę Państwa, orzecznictwo sądowe, oto w dwudziestym siódmym nagraniu o tym mówiłem, pokazałem Państwu takie jedno orzeczenie N S A, w którym Naczelny Sąd Administracyjny powiedział, to są przesłanki, które nie muszą występować yy, łącznie. Że to są przesłanki, które należy traktować rozłącznie. Czyli wystarczy, że ktoś wykonuje zadania władzy publicznej, ale nie jest to wiązane z żadnym dysponowaniem mieniem publicznym.
I to chyba nie budzi wątpliwości. I myślę, że to tak bardziej dociera, że można mieć pewną władczość nadaną przez państwo, ale nie korzystać z mienia publicznego. Odwrotna sytuacja, w której ktoś korzysta z mienia publicznego, ale nie ma żadnej władczości, no jest pytaniem otwartym. Czy taki podmiot staje się podmiotem obowiązanym? Proszę Państwa, w południowych częściach kraju, tak to nazwę, naszego kraju ukochanego Polska, pojawiły się swego czasu orzeczenia, w którym stwierdzono, że rolnicy, którzy dostają dopłaty unijne z racji na prowadzoną działalność rolną, stają się podmiotami obowiązanymi do stosowania ustawy. Czyli takie bardzo literalne podejście do sprawy. Mamy orzecznictwo sądowe, które mówi, z którym ja się osobiście zgadzam, że osoby, które dzierżawią od Skarbu Państwa majątek w postaci gruntów rolnych, to dane tych osób, którym to mienie zostało przekazane na podstawie umowy dzierżawnej, są co do zasady informacją jawną. Co do zasady, bo zawsze można sobie wyobrazić różne sytuacje, konfiguracje, szczególnie w przypadku ochrony informacji niejawnych, na przykład jakieś wyłączenia tej jawności. No dobrze, ale to nie jest odpowiedź na pytanie, czy taki rolnik staje się podmiotem obowiązanym. Proszę Państwa, w ustawie o ochronie granicy państwowej jest taki przepis, który przewiduje, że Straż Graniczna, jeżeli ma usadowić w pasie drogi granicznej pewne urządzenia, które służą ochronie granicy i by je usadowić, musi naruszyć czyjąś własność, czyli musi wjechać na czyjeś pole, wjechać na czyjeś gospodarstwo, prawda, i tak dalej. No to oczywiście z jednej strony ustawa przewiduje odpowiedzialność odszkodowawczą, wyrównanie tych wszystkich strat i tak dalej. Natomiast przecież tu może dojść do sytuacji, w której te służby, ta straż yy, usadawia na prywatnym gruncie jakieś urządzenia, których nadal jest właścicielem, ale to nie jest ich grunt. Czyli korzysta z gruntu osoby prywatnej. I teraz powstaje oczywiście pytanie, czy dane tej osoby prywatnej przez to stają się informacją publiczną? Moim zdaniem nie. Bo on w żaden sposób nie korzysta z tego, on tylko użyczył, pewnie nie miał zbyt dużo do wyboru, ale jego własność została ograniczona i zostało mu za to wyrównane prawdopodobnie, ale on ani nie realizował zadania publicznego, moim zdaniem, ani nie korzystał z mienia publicznego. On pewnie dostał jakąś kwotę pieniężną.
I to jest, proszę Państwa, bardzo ważne pytanie, bo ja przewidywałem na przykład, jak zaczęła się powódź w dwa tysiące dwudziestym czwartym i akurat miałem szkolenie, tuż jak ta powódź się zaczęła w obszarach zbliżonych do tych terenów, prowadziłem takie szkolenie w jednym z urzędów miejskich, mówię, zobaczycie Państwo, że jeżeli ta fala powodziowa ruszy, będziecie mieli wnioski o dostęp do informacji. Okazało się, że tak. Ponieważ ludzie zaczęli pytać o to, kto dostał, ile dostał, czy był u niego biegły rzeczoznawca, co orzekł na temat tej prywatnej własności. Prywatnej własności. Czy zatem w sytuacji, w której rząd zapewnił większą liczbę biegłych rzeczoznawców majątkowych i oni chodzili po tych zalanych budynkach i sprawdzali, czy budynek się nadaje do naprawy, czy do zburzenia, co oznaczało z automatu dwieście albo czterysta tysięcy. Ja być może mylę kwoty, ale to gdzieś w tych granicach było. To ludzie, którzy uważali, że ich dom też jest do zburzenia. Oczywiście, że łatwiej zburzyć, zbudować na nowo, jeżeli się ma środki. Czasami są pewne elementy sentymentalne, ale to jest co innego. I pytają, a dlaczego on ma, dlaczego ja mam dwieście, a on ma czterysta? I teraz pytanie, czy to jest informacja publiczna, tak? Czy my mamy, znaczy na pewno następuje transfer środków publicznych do kieszeni osoby prywatnej w formie odszkodowań, czy tych interwencyjnych, czy ubezpieczeń prywatnych, ale ja mówię o interwencyjnych, ja nie mówię o ubezpieczeniach, bo to, kto się każdy ubezpieczy, to jest jego sprawa. Mówię o sytuacji, kiedy rząd pomoc kieruje, tak? To czy to oznacza, że mamy prawo wiedzieć to, ile dostał właściciel gospodarstwa Jan Kowalski, ile dostał ten, ile dostał ten, ile dostał ten? Nie wiem. To jest pytanie otwarte. Natomiast czy my mamy prawo wiedzieć, dlaczego mamy prawo wiedzieć? Dlatego, że zostały środki publiczne przetransferowane? No jeżeli mamy prawo wiedzieć, to tylko dlatego. A czy może mamy prawo wiedzieć, że mamy prawo obdarowanego zapytać? Tu wydaje mi się, że nie. Bo ten, który uzyskał wsparcie w ramach pomocy po powodzian, nie jest ani wykonującym zadanie publiczne, ani moim zdaniem, ani nie gospodaruje mieniem publicznym. No właśnie, ale czy dysponuje majątkiem publicznym? Czy dysponuje majątkiem? No bo jednak dysponuje, jednak dostaje środki publiczne. Tak? I to yy, ja się nie czepiam szczegółów, ale proszę Państwa, to jest zagadnienie, które oczywiście sądy administracyjne w znakomitej swojej większości świetnie yy, jakby wygładzają i w, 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 no, wskazują jakiś kierunek, ale proszę Państwa, to nie jest takie oczywiste. Ja bym chciał podać Państwu kilka takich przykładów, którymi już zakończę to nagranie.
Korzystanie z mienia publicznego na zasadach ogólnych. Jeździmy P K S-em, to jest jakaś spółka Skarbu Państwa. Nie, to jest z reguły spółka wojewódzka. Albo to jest osoba prawna, którą wspiera województwo, tak? Polskie Koleje Państwowe, Intercity. Teraz na tory wszedł czeski przewoźnik. Każdy z nas chodzi po drogach publicznych, po ścieżkach rowerowych jeździmy, to jest mienie publiczne. Nie czyni nas podmiotami obowiązanymi, bo my przez to korzystanie z tego mienia nie stajemy się w żaden sposób podmiotami, które już na pewno nie gospodarują mieniem publicznym i wydaje mi się, że też nie dysponują majątkiem publicznym, bo ja go używam, tego mienia, ja go używam, używam, ale nie staję się przez to podmiotem. Ja go używam, ale w żaden sposób nim ani nie dysponuję, ani nie gospodaruję. Gospodaruję to jest, wydaje mi się, szereg działań, które odnoszą się do działań jak właściciel, wszystkich, całego konglomeratu, który z prawa właścicielskiego wynika. Dysponowanie majątkiem to jest coś mniej. Natomiast mi się wydaje, że tutaj chodzi o sytuację, w której ktoś gospodaruje mieniem, czyli dostaje je jakby na własność, chociaż to wcale nie musi być własność, no i działa jak właściciel, chociaż czasem właścicielem nie jest. Polecam uchwałę siedmiu sędziów N S A z dwa tysiące piątego roku, która stwierdziła, że spółdzielnie mieszkaniowe nie są podmiotami obowiązanymi do stosowania ustawy o dostępie. Wydaje mi się, że tam było jedno zdanie odrębne, ale mogę się mylić, ale wydaje mi się, że chyba było jedno. Dlaczego w ogóle rozpatrywaliśmy, że spółdzielnie mieszkaniowe mają być podmiotami obowiązanymi? Dlatego, że spółdzielnie mieszkaniowe w tamtych czasach, szczególnie dwadzieścia lat temu, bardzo często gospodarowały na mieniu gminy na zasadzie użytkowania wieczystego. Czyli w księgach wieczystych właścicielem była gmina, ale spółdzielnia mieszkaniowa miała tą formę takiej, prawda, hybrydalnej własności użytkowania wieczystego i nie była właścicielem, ale działała jak właściciel. Więc tutaj, proszę Państwa, to korzystanie z tego mienia musi być na zasadzie jakiejś, powiedziałbym, konkurencyjności, a nie na zasadzie powszechnej, bo byśmy doprowadzili sytuację do absurdu. Ja w tym roku spływałem łódką z Pułtuska do morza. Dopłynęliśmy tylko do Torunia, możecie Państwo sobie zobaczyć na kanale na Facebooku, spływ Narwią do Bałtyku, tam jest cała relacja. Przecież ja korzystałem z mienia publicznego. Jakiego mienia publicznego? Śluzowałem się na śluzie we Włocławku.
Tak? Przechodziłem próg wodny w Dębach. To jest administracja wodna. Ona jest tam podzielona, część elektrownia, część próg wodny. Tak? To znaczy, że co? Czy ja korzystałem z tego mienia? Czy ja gospodarowałem im? W żaden sposób nie gospodarowałem. Czy ja, jak mówi tutaj w tym zestawieniu, czy ja gospodarowałem? Nie. Czy ja nim dysponowałem? Absolutnie nie. Ja go używałem. Ja byłem śluzowany te jedenaście metrów i spłynąłem z drugiej strony. Zapłaciłem za to dziesięć chyba złotych. Tak? I tutaj, proszę Państwa, wielkie ukłony w kierunku profesora Szustakiewicza, który kiedyś swego czasu w Naczelnym Sądzie Administracyjnym zmienił linię orzeczniczą N S A dotyczącą zakupu drewna od lasów państwowych, gdzie do tej pory orzeczenia sądowe w taki sposób trochę bezrefleksyjny podchodziły, że no jak jest umowa cywilnoprawna i dotyczy mienia publicznego, a za takie mienie publiczne używamy, uznajemy drewno e, będące przedmiotem gospodarowania lasów państwowych, no to e, prawda, dane tej osoby, która kupiła to drewno, są jawne. Nie to, że są informacją publiczną, one są jawne, tak? No, słynna sprawa z, z wycinką drzew z obszaru Puszczy Białowieskiej, prawda, później takie organizacje jak Greenpeace czy różne inne jakieś ekologiczne występowały licznie o takie listy osób. I w jednym z orzeczeń N S A właśnie, gdzie sędzia sprawozdawcą profesor Szustakiewicz stwierdził, że to nie jest tak, że w sytuacji, kiedy kupujemy na zasadach ogólnych, te dane powinny być upublicznione, bo doprowadzimy sytuację do absurdu, że osoba korzystająca z komunikacji miejskiej byłaby informacją publiczną, że Piotr Sitniewski użył metra w Warszawie. No tylko w Warszawie jest w Polsce. No dobrze. Prawdopodobnie służby zarządzające metrem o tym wiedzą, że ja jechałem, bo ten system elektroniczny pewnie mnie szczytuje, jak sądzę. No to nie wiem, czy tak jest, ale to nieistotne. Natomiast to na pewno nie jest sprawa publiczna. Być może korzystają z tego służby jakieś, nie badałem tego, ale to nie jest sprawa publiczna, że ja mogę wystąpić do zarządcy metra i powiedzieć, czy jechał Kowalski wczoraj metrem. To nie jest sprawa publiczna. Ale tacy puryści powiedzą, no ale przecież, prawda, dysponował, no pewnie nie gospodarował, ale dysponował majątkiem publicznym. Nie. On korzystał, on używał, ale on nie dysponował tym mieniem. To jest zasadnicza różnica. Bo jeszcze raz powtarzam, byśmy sytuację doprowadzili do absurdu, że takie zwykłe czynności dnia codziennego, jak chociażby pływanie po wodach płynących, które są, należą do Skarbu Państwa, oznaczałoby co, że ja jak wpływam na rzekę jakąkolwiek płynącą, to staję się podmiotem obowiązanym do stosowania ustawy i na przykład jeżeli ktoś mnie zapyta w trybie ustawy, bo zobaczy mnie płynącego i zobaczy numer mój łodzi, będzie mógł mnie zapytać najpierw pewnie do rejestru jachtów i zapytać, czy ja mam pozwolenie? Ja nie jestem podmiotem obowiązanym.
To jest bardzo ciekawe zagadnienie, bardzo ciekawe i ono jest bardzo niebezpieczne. Ja o tym będę mówił w kolejnych jakichś nagraniach dotyczących reżimu jawności. Drugi przykład. Zakupy mienia publicznego. Ja pracuję na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim, na Wydziale Prawa od pięciu lat i my bardzo często dostajemy na skrzynkę mailową takie powiadomienia, że czy to dziekanat jakiś, czy jakiś studium języków, czy rektorat czasami, czy jakieś pracownie informatyczne i tak dalej, i tak dalej, mają do oddania meble, sprzęt komputerowy, jakieś fotele obrotowe, jakieś laptopy, jakieś rzutniki, jakieś tablice i tak dalej. I bardzo często jest tak, że po piętnastu minutach już jest mail, że ogłoszenie jest nieaktualne, bo się tam ktoś zgłosił. Gdzie następuje przeszeregowanie tego telefonu, na przykład z Wydziału Chemii, powiedzmy tam do Wydziału Matematyki czy jakiegoś innego. I teraz powstaje pytanie, jest to mienie publiczne? Jest, bezdyskusyjnie. Nie, nie ulega wątpliwości. Czy osoba, która weszła w posiadanie tego mienia, staje się podmiotem obowiązanym do stosowania ustawy? Moim zdaniem nie. Natomiast wszelkie ruchy odnośnie tego, co się stało z tym mieniem, że to mienie zostało na przykład, tak użyję takiego ogólnego określenia, przeszeregowane, przepisane ze stanu mienia w Wydziale X do Wydziału Y, oczywiście jest informacją publiczną. Tylko nie ten, który dostał to do swojego pokoju, do katedry prawa i tam gospodarczego, czy, czy nefrologii, czy czegoś, tylko jakiś dziekan, rektor na pewno, pewnie dziekan. Chociaż w uniwersytetach jest to różnie, często nie ma tej dekoncentracji, to jest wyłącznie kompetencja rektora, on ewentualnie upoważnia osoby. Więc to jest odrębne całkowicie zagadnienie. Ale to jest jeszcze inna sytuacja, proszę Państwa, jak sobie wejdziecie na stronę Agencji Mienia Wojskowego. Każdy z nas może kupić czasami za śmieszne pieniądze mienie wojskowe, które jest z demobilu. Wystarczy wejść na stronę yy, nawet Straży Granicznej, oddziałów Straży Granicznej i tam też mamy takie ogłoszenia. I teraz ja pytam, zadam dwa pytania. Czy my mamy prawo w trybie ustawy do... Ostatnio przeglądałem taką stronę, tak to było chyba Straży Granicznej, Komendy Głównej to nie wiem, ale wydaje mi się, że jakiegoś oddziału i była informacja, że oddane zostaje właśnie do sprzedaży spadochron. On nie był wcale taki tani. On kosztował około dziewięć tysięcy. I teraz stawiam dwa pytania. Załóżmy, że ten spadochron został sprzedany. Czy ja mam prawo w trybie ustawy o dostępie do informacji dowiedzieć się, komu to sprzedano? Po drugie, za ile to sprzedano? A po trzecie, czy ten, komu sprzedano, staje się przez to którymkolwiek z tych dwóch opcji?
Czy on gospodaruje mieniem albo ewentualnie dysponuje mieniem? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie. On nabył to własność. Mogę dyskutować, możemy o tym rozmawiać. Zachęcam. Na przykład może się uda zaprosić kogoś. Nie będę zdradzał, kogo będę starał się zaprosić, ale Jarku, szykuj się. Mianowicie, yy, czy my powinniśmy to wiedzieć? Kto kupił ten spadochron? Kto kupił z agencji mienia wojskowego starego Poloneza? Kto kupił D U Musso? Bo były takie ogłoszenia. Kto kupił polową kuchnię? Bo to, że sprzedano za tyle i tyle, to ja nie mam wątpliwości, że to jest jawne. Ale nie to, że jest informacja publiczna, to jest jawne. Ale komu? Nie mam wątpliwości, że on, ten, kto kupił, nie staje się podmiotem obowiązanym. Ale wiecie Państwo, jeżeli uznajemy, ja mam ze sobą ciekawe doświadczenia współpracy z lasami państwowymi. To jest bardzo ciekawa administracja, jeśli można mówić o niej w ogóle administracja. To są podmioty wykonujące zadania publiczne, bardziej organy administrujące. I teraz powiedziałbym, i tam jest taka sytuacja, że normalnie człowiek przyjeżdża na nadleśnictwa, mówi proszę trzydzieści metrów sześciennych brzozy do palenia, prawda, wystawiana mu jest tam sygnatura, on płaci, zabiera i tego. I tu nie mamy wątpliwości po, po tym orzeczeniu chociażby N S A, że to nie jest informacja publiczna, czyli te dane tej osoby nie są informacją publiczną, która kupiła na ogólnych zasadach. Ja się z tym zgadzam. Ale proszę Państwa, w lasach państwowych są takie aukcje specjalne. Aukcje, które się odbywają chyba internetowo nawet, to są aukcje, które dotyczą okazów. Czyli na przykład jest jakiś tam, powiedzmy, nie wiem, kasztan, czy jakiś dąb wielki z obwodem, który tam, nie wiem, upadł, czy, czy został ze względów jakichś sanitarnych przycięty, czy wycięty. I to jest rzadkość. Duży obwód, poszukiwany na rynku, prawda, rzadki gatunek, cenny. I trwa licytacja. I wygrywa Kowalski z Holandii. Czy my mamy prawo wiedzieć, kto dał najwyższą cenę i komu sprzedano? Bo to nie jest na ogólnych zasadach. To nie jest na ogólnych zasadach. Proszę Państwa, gdybyśmy dalej mieli prowadzić takie rozważania, to moglibyśmy zacząć się zastanawiać, ja to mówię całkiem poważnie, zacząć się zastanawiać, czy my na przykład chcemy wiedzieć jako społeczeństwo, czy ta osoba, która widzimy, że jedzie w pojeździe typu autobus miejski i przy kontroli wyjmuje legitymację, I ten kontroler mówi, aha, rozumiem, pan jest osobą niewidzącą, niewidomą, tak? Dobrze, a to jest pański opiekun, tak? Okej, jedziecie za darmo. Korzystają z mienia publicznego, korzystają z realizacji zadania publicznego przez gminę, mają ustawowy glejt, który zwalnia ich z opłaty, są posłami, lecą za darmo, są kombatantami, mają zwolnienia, mają niejednokrotnie honorowi dawcy krwi, na przykład bez kolejki możliwość dostania się do lekarza. Ja tak spłaszczam temat, nie wchodzę w szczegóły, tak? Czy weterani wojskowi. Ja nie mówię, że tak nie ma być. Tylko pytanie, czy my mamy prawo to wiedzieć? Czy my mamy prawo to wiedzieć? Oczywiście, proszę Państwa, no dzisiaj byłoby to w sensie takim bardzo organizacyjnym trudne. Bo w sensie organizacyjnym, no teraz no pewnie musiałbym wystąpić do jakiejś tam pewnie dyrekcji tego Z O Z u i zadać pytanie, dlaczego on wszedł poza kolejką. Oni mi powiedzą RODO, a ja pięć lat będę chodził po sądach, zanim w ogóle dojdzie do tego, że dyrektor będzie musiał rozpatrzyć mój wniosek o dostęp, a to, czy mi udostępni, to całkowicie inna rzecz. Ale mm, to oczywiście na skutek rozwoju sztucznej inteligencji i technizacji naszego życia problem sam się rozwiąże w pewnym momencie, wydaje mi się. Ale to jest to pytanie, czy my mamy prawo to wiedzieć? To jest tak jak, proszę Państwa, wyniki naborów na uczelnie są jawne, tak? A dla kogo są jawne? Tak mówi ustawa. W praktyce to nie działa. Nie dostaniecie danych osób, które dostały się na uczelnię publiczną. Dostaniecie ogólny wynik albo musicie się gdzieś zalogować, a generalnie dostaniecie numery, które się dostały. Nie dostaniecie danych co do zasady. Pisałem komentarz do ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym, zbadałem to swego czasu. Trzecia, trzeci przykład. Czynności takie jak wynajmowanie kajaków w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Czynności polegające na tym, że e, na przykład w Sząbruku, na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim jest baza, z którego mogą korzystać pracownicy uniwersytetu. I ja sam dwukrotnie z tego korzystałem, składam stosowny wniosek, jest komisja, rozpatruję. No, y, przez tydzień tam z, z żoną i z synem przebywaliśmy nad jeziorem, piękne miejsce, Jezioro Wulpińskie, tak? To jest baza y, należąca do Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Czy jest informacją publiczną, że ja korzystałem z tej bazy? Pyta- moim zdaniem tak. Moim zdaniem tak. I nie narusza to w żaden sposób mojej prywatności fakt, że tam był, ale to jest moja opinia. Ale idźmy dalej. A kim była ta osoba, która była ze mną? Czy my mamy prawo wiedzieć, kto jest dalej tą osobą obok tego upoważnionego? Bo regulamin mówi, że to osoby najbliższe mogą być, tak? Rodzina, osoba pozostająca w jakimś związku.
To jest mienie publiczne, nie ulega wątpliwości. Czy kierownik tego ośrodka, przemiły pan, czy kierownik tego ośrodka jest osobą, która tak naprawdę czego ona dokonuje, ta osoba? Ona nie dokonuje żadnego, żadnych czynności, które określiłbym jako gospodarowanie. Bo on nie ma kompetencji władczych. On mnie nie wpuści na ośrodek, jeżeli ja z wydziału yy, tam socjalnego nie dostanę takiego papieru, że kierują mnie na turnus numer trzy, siedem tam czy jakiś. Bez tego on mnie po prostu nie wpuści, bo to jest najważniejszy dokument. O czym ten człowiek decyduje? No decyduje o tym, że mi wypożyczy łódkę, a ma na to cennik. Decyduje o tym, że mi wypożyczy supa, tak? Decyduje, i to jest jakaś pewna władczość pod koniec. Decyduje o tym, że odbiera mój domek i mówi, no ładnie sprzątnięte, tak? Wszystko, nie ma się do czego. Albo mówi, nie no, łazienkę też trzeba wysprzątać. Bo taka jest zasada, że przy, przyjmujący domek oddaje w takim stanie, jakim otrzyma, albo lepszym, tak? Czyli ma wyczyścić, wymyć. Oczywiście pan kierownik dostarcza wszystkich środków, ma odkurzać i tak dalej. Więc widzicie Państwo, to nie jest takie oczywiste. Co to znaczy dysponować majątkiem publicznym, co to znaczy gospodarować majątkiem publicznym, a co to znaczy używać majątku publicznego. I wydaje mi się, że poza być może kosmetycznymi zmianami, które powinniśmy dokonać w nowej ustawie o dostępie do informacji publicznej, czy jakkolwiek ona będzie się nazywać, to wydaje mi się, że powinniśmy o tym rozmawiać. Powinniśmy to doregulowywać tam, gdzie jest to konieczne, ale nie robić niczego na siłę, bo bardzo łatwo dostęp do informacji ośmieszyć takimi regulacjami, które nijak się mają do społecznych oczekiwań. Chodzi o to, żeby dostęp do informacji z jednej strony byłby szerokim prawem do informacji, a jednocześnie był powszechnie akceptowany. Żeby to nie były działania, które są powszechnie nieakceptowane. I tego sobie i Państwu życzę. Kłaniam się. Do zobaczenia.